Stanów Zjednoczonych i Kanady. Przywitajmy ich wszystkich. Przywitajmy całą defiladę gorącym polskim sercem, brawami.
Romb złożone z czterech ciężkich śmigłowców. Ugrupowaniem dowodzi zastępca dowódcy eskadry Black Hawk z dwunastej Brygady Lotnictwa Wojsk Lądowych Stanów Zjednoczonych. Armia amerykańska obecnie używa ponad tysiąc egzemplarzy tego typu śmigłowców. A przed nami samoloty transportowe Mi dwadzieścia osiem Bryza z trzeciego skrzydła lotnictwa transportowego. Ugrupowanie prowadzi podpułkownik pilot Ryszard Sarnacki. Są to samoloty wielozadaniowe, krótkiego startu i lądowania dwieście dziewięćdziesiąt pięć M z trzeciego skrzydła lotnictwa transportowego. Samoloty te bazują w ósmej bazie lotnictwa transportowego w Krakowie. Klub samolotów prowadzi kapitan pilot Jarosław Jaworski. Samoloty te są średnimi, choć ważącymi na co dzień stacjonują na lotnisku w Powidzu. Ich głównym przeznaczeniem jest transport ładunków, osób, a także rannych na średnich odległościach, co przy zdolności lądowania na nieutwardzonych pasach startowych czyni z tych samolotów uniwersalne maszyny. Zespół akrobacyjny Orlik z czwartego skrzydła lotnictwa szkolnego. Przed tym zespołem jeszcze dwa występy zagraniczne w Atenach i Madrycie. A tu samolot myśliwsko-bombowy Su dwadzieścia dwa M cztery. Cztery tony uzbrojenia lotniczego. Kolejne cztery samoloty to samoloty wielozadaniowe F szesnaście, Blok pięćdziesiąt dwa, Jastrząb. Dzięki nowoczesnym systemom nawigacyjno-pilotażowym maszyny te również mogą wykonywać zadania bojowe w każdych warunkach atmosferycznych, w dzień i w nocy.
No są, lecą dwa herki, dwie kasy.
I jeszcze cięższe maszyny transportowe Lockheed C sto trzydzieści E Hercules z trzeciego skrzydła lotnictwa transportowego.
Efekt naprawdę ciężkiej pracy żołnierzy, instruktorów i ich dowódców. Wygląda to pozornie łatwo, ale proszę wierzyć, samo maszerowanie, zachowanie tempa kroków i ustawienie w kolumnach czwórkowych to sztuka. Przed Państwem przedefilują współczesne pododdziały, w tym pododdziały zagraniczne ze Stanów Zjednoczonych Ameryki oraz Kanady, pododdziały historyczne, wojskowe, współczesne i historyczne. Proszę Państwa, kolumnę pododdziałów maszerujących w jednorodnym szyku i tempie prowadzi do defilady dowódca uroczystości podpułkownik Tomasz Bieniak, oficer dowództwa garnizonu. Za chwilę pan prezydent w towarzystwie dostojnych gości odbierze defiladę. Proszę Państwa, na czele maszerują pododdziały rodzajów sił zbrojnych. Pierwszy z nich to pododdział reprezentujący Wojska Lądowe, wystawiony przez batalion dowodzenia, którego patronem jest podporucznik Stefan Szuby, pseudonim Leszcz, żołnierz dwudziestego pierwszego Warszawskiego Pułku Piechoty. Pododdziałem dowodzi porucznik Maciej Sulkowski. Towarzyszy poczet sztandarowy pod dowództwem chorążego Mariusza Bednarza. Drugi pododdział wystawiony przez czterdziestą pierwszą Bazę Lotnictwa Szkolnego reprezentuje siły powietrzne. Dowodzi kapitan Paweł Or- Orłowski, dowódca pocztu sztandarowego porucznik Grzegorz Kosiak. Pododdział reprezentujący Marynarkę Wojenną pod dowództwem kapitana Marcina Majkowskiego został wystawiony przez Gdyński Oddział Zabezpieczenia imienia pułkownika Stanisława Dąbka i trzecią Flotyllę Okrętów. Dowodzi kapitan Marcin Majkowski, pocztem sztandarowym podporucznik Paweł Narloch. I przed Państwem kolejny pododdział reprezentujący Żandarmerię Wojskową, wystawiony przez Mazowiecki Oddział Żandarmerii imienia generała brygady Franciszka Sznajdego. Dowódca pododdziału to kapitan Artur Karpienko, a dowódca pocztu sztandarowego podporucznik Janusz Szoblik.
Do trybuny zbliża się za chwilę pododdział reprezentujący szóstą Brygadę Powietrzno-Desantową imienia generała brygady Stanisława Franciszka Sosabowskiego. Dowodzi kapitan Paweł Jędraszczak, pocztem sztandarowym podporucznik Rafał Musialik. Widzą Państwo żołnierzy defilujących w umundurowaniu polowym w kamuflażu pustynnym. Reprezentują oni dziesiątą Brygadę Kawalerii Pancernej imienia generała broni Stanisława Maczka. Dowodzi kapitan Krzysztof Krawczyk, pocztem sztandarowym podporucznik Jakub Żołudź. No i proszę Państwa, peleryny, kapelusze i orle pióra to może być tylko pododdział reprezentujący dwudziestą pierwszą Brygadę Strzelców Podhalańskich imienia generała brygady Mieczysława Boruty Śpiechowicza. Dowodzi kapitan Krzysztof Wydrzyński, pocztem sztandarowym podporucznik Wojciech Skotak. A teraz zaprezentują się przed Państwem słuchacze wojskowych uczelni. Oto pododdział reprezentujący Wojskową Akademię Techniczną imienia Jarosława Dąbrowskiego w Warszawie. Dowódcą pododdziału jest porucznik Tomasz Misiejuk. Dowódcą pocztu sztandarowego porucznik Mateusz Machnio. Kolejny pododdział reprezentuje Akademię Marynarki Wojennej imienia Bohaterów Westerplatte w Gdyni. Dowodzi porucznik marynarki Łukasz Teległów, pocztem sztandarowym bosman podchorąży Jakub. Defiluje pododdział reprezentujący Wyższą Szkołę Oficerską Wojsk Lądowych imienia Tadeusza Kościuszki we Wrocławiu. Na czele pododdziału dowódca kapitan Jakub Rychciński. Za nim poczet sztandarowy pod dowództwem porucznika Wojciecha Cholewki. I do trybuny zbliża się pododdział reprezentujący Wyższą Szkołę Oficerską Sił Powietrznych w Dęblinie. Słuchacze Orląt defilują pod dowództwem porucznika Roberta Wójcickiego.
Kolejne pojazdy to kłady używane przez pododdziały rozpoznawcze. Kłady, które Państwo widzicie, występują w wyposażeniu dziewiątego Pułku Rozpoznawczego z Lidzbarka Warmińskiego. Pierwsze to pojazdy typu Arctic Cat, kolejne to pojazdy typu Polaris Sport i kolejne pojazdy typu quad to pojazdy Bombardier. Quady przeznaczone są do wykonywania różnorodnych zadań w różnych warunkach terenowych. Przede wszystkim umożliwiają bezproblemowe pokonywanie bezdroży, tereny pustynnych, terenów górzystych.
Kolejne samochody to samochody ciężarowo-osobowe wysokiej mobilności H M V W tysiąc sto sześćdziesiąt pięć A, popularne Humvee. Jest to wersja o zmniejszonym opancerzeniu, lecz zwiększonej mobilności. Wersja specjalnie skonstruowana pod kątem wojsk specjalnych. Pojazdy wystawiła jednostka wojskowa komandosów z Lublińca, a kolejne to Mercedesy terenowe wystawione przez jednostkę wojskową Grom. A przed trybuną pojazdy osobowo-terenowe Toyota Hilux w wersji pojazdów uzbrojonych. Pojazdy należą do jednostki wojskowej Grom. Kolumna sześciu samochodów ciężarowo-osobowych wysokiej mobilności Honker dwa tysiące w wersji lekko opancerzonej Skorpion trzy. Pojazdy wystawił pododdział rozpoznawczy dziewiątego Pułku Rozpoznawczego. Pojazdy te eksploatowane są przez kompanię dalekiego rozpoznania. Dwa bezzałogowe statki powietrzne typu Orbiter, które są przeznaczone do prowadzenia rozpoznania taktycznego, przewożone na pojazdach należących do osiemnastego Batalionu Powietrzno-Desantowego szóstej Brygady Powietrzno-Desantowej. I znów samochody wysokiej mobilności Humvee. Pododdziały wystawił dziewiąty Pułk Rozpoznawczy. A do trybuny zbliża się pełna kompania zmotoryzowana na kołowych transporterach opancerzonych A M V w wersji osiem razy osiem, nazywanych Rosomakami. Kołowe transportery opancerzone w wersji z wieżą bojową uzbrojoną w trzydziestomilimetrową armatę M K czterdzieści cztery. Pojazdy te przeznaczone są dla, do przewozu drużyny piechoty, a za pomocą uzbrojenia pokładowego mogą one wspierać działania tych drużyn. Obecnie sprzęt ten jest eksploatowany przez dwunastą i siedemnastą Brygadę Zmechanizowaną. Pojazdy, które widzimy, wystawiła siedemnasta Wielkopolska Brygada Zmechanizowana imienia generała Józefa Dowbora-Muśnickiego z jedenastej Lubuskiej Dywizji Kawalerii Pancernej imienia generała, imienia króla Jana trzeciego Sobieskiego. Te zestawy, które możemy widzieć, wystawił ósmy Pułk Przeciwlotniczy z Koszalina. Dociekliwsi z Państwa zauważą, że pojazdy te mogą samodzielnie pokonywać przeszkody wodne.
Pojazdy uzbrojone w sześć wyrzutni rakiet przeciwlotniczych oraz stacje kierowania ogniem wyposażone są również w głowicę optoelektroniczną. I dwa pojazdy dowodzenia, zautomatyzowane wozy dowodzenia Łowcza trzy K, a za nimi sprzęt wojsk inżynieryjnych. Dwa samobieżne trały przeciwminowe Bożena. Trały wystawił drugi pułk saperów z Kazunia oraz dwa mosty na podwoziu samochodowym M S dwadzieścia Daglezja, przeznaczone do przeprawiania sprzętu ciężkiego o masie do siedemdziesięciu trzech ton. A kolumnę pojazdów kołowych zamykają samochody sanitarne czteronoszowe na podwoziu Iveco, wystawione przez dwudziestą piątą Brygadę Kawalerii Powietrznej, siedemnastą Brygadę Zmechanizowaną i pierwszą Warszawską Brygadę Pancerną. Do trybuny zbliża się kompania czołgów Leopard dwa A pięć. To najnowsze czołgi w wyposażeniu Wojska Polskiego. W zeszłym roku Wojsko Polskie zakupiło sto pięć sztuk tego sprzętu, który wejdzie na uzbrojenie jedenastej Lubuskiej Dywizji Kawalerii Pancernej. Mając na uwadze tradycje dziedziczone przez ten związek taktyczny, w zasadzie należałoby powiedzieć, że to nie kompania czołgów, lecz szwadron pancerny, ponieważ dywizja ta dziedziczy tradycję pierwszej Dywizji Pancernej generała Stanisława Maczka. W ten sposób jedenasta Lubuska Dywizja Kawalerii Pancernej będzie jedynym w Wojsku Polskim związkiem taktycznym, który w całości będzie wyposażony w pojazdy rodziny Leopard dwa. Proszę Państwa, można powiedzieć, że na wschodniej granicy Sojuszu Północnoatlantyckiego tak nowoczesnymi czołgami dysponują tylko dwie armie. To jest Wojsko Polskie oraz armia grecka. No i oczywiście armia niemiecka, która dysponuje najnowszymi modelami tych wozów. Wozy w barwach trzydziestej czwartej Brygady Kawalerii Pancernej imienia Hetmana Wielkiego Koronnego Jana Zamoyskiego. A przed trybuną samobieżne sto pięćdziesięciopięciomilimetrowe haubice KRAB. Najnowszy sprzęt.
W tej chwili przed trybuną ostatnie dwa rosomaki z tego pododdziału, a za nimi dwa rosomaki w wersji wozu ewakuacji medycznej z podwyższoną kadłubem przedziału desantowego. Pojazdy to mogą ewakuować z pola walki trzech poszkodowanych w pozycji leżącej i czterech pacjentów siedzących. A ten ciężki wóz to radiolokacyjny zestaw rozpoznania artyleryjskiego Liwiec. Sprzęt wystawił jedenasty Pułk Artylerii z szesnastej Dywizji Zmechanizowanej i pododdział artylerii samobieżnej. Są to samobieżne armatohaubice kalibru sto pięćdziesiąt dwa milimetry Dana. W latach osiemdziesiątych Wojsko Polskie zakupiło sto jedenaście egzemplarzy tego sprzętu. Sprzęt, który sprawdził się w trudnych bojowych warunkach w Afganistanie. Jak już wspomniałem, kaliber sto pięćdziesiąt dwa milimetry, odległość strzału maksymalna osiemnaście tysięcy siedemset metrów. Kolejny pododdział artyleryjski to samobieżna wyrzutnia rakietowa W R Langusta na podwoziu samochodu ciężarowego Jelcz, kaliber sto dwadzieścia dwa milimetry, liczba luf czterdzieści. Czas wystrzelenia pełnej salwy to zaledwie dwadzieścia sekund, a maksymalny zasięg strzelania to czterdzieści dwa kilometry. Sprzęt wystawił jedenasty Pułk Artylerii z Węgorzewa. W tej chwili do trybuny zbliżają się opancerzone samochody Star dwieście sześćdziesiąt sześć, przeznaczone do transportu strzelców wyposażonych w przeciwlotnicze przenośne zestawy rakietowe Grom. Sprzęt wystawiła dwunasta Brygada Zmechanizowana oraz pojazdy interwencyjne, samochody Skoda Octavia, samochody osobowo-terenowe Land Rover Defender w wersji Kają dwa pojazdy interwencyjne w wersji wozów dowodzenia na podwoziu zestawem przeciwlotniczym Z U R dwadzieścia trzy dwa K. Sprzęt wystawiła również dwunasta Brygada Zmechanizowana. Kolejny pododdział przeciwlotniczy to przeciwlotnicze rakietowe wozy bojowe O S A P, zmodernizowane w ostatnich latach, używany przez Wojsko Polskie w okresie drugiej Rzeczypospolitej.
Tę kolumnę otwierają motocykle Sokół z przyczepką o mocniejszym silniku Sokół tysiąc. Za nimi pojazd osobowo-terenowy polski Fiat pięćset osiem w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Kolejny z pojazdów to limuzyna dla generałów i wyższych oficerów, skonstruowany w centralnych warsztatach samochodowych w Warszawie trzydzieści jeden. Samochód ciężarowy Ursus w wersji ciągnika armaty przeciwpancernej, produkowany w Polsce, również w wersji ciągnika armaty przeciwpancernej wzór trzydzieści sześć. Samochód pancerny Peugeot, użytkowany przez Wojsko Polskie w latach dwudziestych, uzbrojony w karabin maszynowy, kolejne dwa uzbrojone w trzydziestosiedmiomilimetrowy. Pojazd pierwotnie francuski, gdy trafił do Polski bardzo mało, zaledwie sto czterdzieści sztuk. tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Proszę Państwa, można powiedzieć, że był to najlepszy czołg pierwszej wojny światowej, bowiem jego konstrukcja, umiejscowienie poszczególnych przedziałów stało się klasycznym rozwiązaniem dla wszystkich czołgów na całym świecie przez najbliższe sto lat. A więc z przodu przedział kierowania, w środku przedział bojowy. Inne rozwiązania jest tylko i wyłącznie izraelska Merkawa. A więc można powiedzieć, że czołg Renault F T siedemnaście to najlepszy czołg pierwszej wojny światowej.